Informacje sportowe. W sobotę 24 października na Górze Zamkowej w Bartoszycach został rozegrany trzeci ogólnopolski wyścig kolarski MTB.
W dniu dzisiejszym odbył się trzeci ogólnopolski wyścig kolarski na rowerach górskich MTB w Bartoszycach. Trasa doskonale przygotowana przez organizatorów, przez Bartoszycki Klub Kolarski RAND, którego prezesem jest pan Roman Wieczorek. Przyjechała, można powiedzieć, cała czołówka z Warmii i Mazur oraz zawodnicy z zawodowej grupy kolarskiej Legia Feld Warszawa. No oczywiście wygrał zawodnik z zawodowej grupy kolarskiej Legia Feld Warszawa, Adam Sznitko, do niedawna zawodnik Ludowego Klubu Kolarskiego Styropol Biskupiec. Startowało w dniu dzisiejszym 90 zawodników i zawodniczek. To świadczy o rozwoju tej imprezy. W poprzednim roku startowało mniej, a w tym roku już 90 doskonałych zawodników. Był Artur Korc, multimedalista Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Polski. Również Artur Korc zdobył brązowy medal na paraolimpiadzie w Pekinie. W poszczególnych kategoriach zwyciężyli w kategorii Żaczka Katarzyna Sołecka, Przyjaźń Bartoszyce, pierwsze miejsce, drugie miejsce Miriam Nakarato, LKK Styropol Biskupie, trzecie miejsce Karolina Lipejko, UKS Przyjaźń Bartoszyce. W kategorii Żak pierwsze miejsce Patryk Pazik, UKS Przyjaźń Bartoszyce, drugie miejsce Max Łokuciejewski, UKS Przyjaźń Bartoszyce, trzecie miejsce Bartłomiej Klucznik, UKS Przyjaźń Bartoszyce. W kategorii Młodziczka dwie zawodniczki dojechały do mety. Pierwsze miejsce Klaudia Kmiołek, Styropol Biskupiec, drugie miejsce Patrycja Ferenc, również Styropol Biskupiec. W kategorii Młodzik pierwsze miejsce Michał Wasilewski, Bartoszycki Klub Kolarski Rand, drugie miejsce Marcin Ostromecki, UKS Przyjaźń Bartoszyce, trzecie miejsce Hubert Harkot, UKS Przyjaźń Bartoszyce. W kolejnej kategorii, w kategorii juniorka młodsza, pierwsze miejsce Aleksandra Stańczak, Styropol Biskupiec, drugie miejsce Bogumiła Dziuba, Styropol Biskupiec, trzecie miejsce Marlena Syczewska, również Styropol Biskupiec. W kategorii junior młodszy pierwsze miejsce Szymon Rekita, Styropol Biskupiec, drugie miejsce Tomasz Madrak, MSRBS Mrągowo, trzecie miejsce Paweł Madrak, również MSRBS Mrągowo. W kategorii juniorka jedna zawodniczka dojechała do mety, Paulina Męzińska, Lux Paget, Olimpijczyk Morąg. W kategorii junior zwyciężył Paweł Skrzeszewski, Luk Krokus TSB Barczewo, drugie miejsce Mateusz Tabaka, Luk Krokus TSB Barczewo, trzecie miejsce Mateusz Jankowski, UKS Przyjaźń Bartoszyce. W kategorii Elita Adam Śnitko, Legia Feld Warszawa, drugie miejsce Artur Korc, Masters Giżycko, trzecie miejsce Radosław Syrojć, zawodowa grupa kolarska Legia Feld Warszawa. I w kategorii Masters zwyciężył Jerzy Grajewski, Masters Giżycko, drugie miejsce Piotr Michałek, Wilczęta, trzecie miejsce Zbigniew Kowalewski, KKS Smolbud Giżycko.
No, trasa nie była trudna technicznie. Ja nie należę do zawodników, którzy jeżdżą po takich trasach, ale z uwagi, że ta trasa była naprawdę taka bardzo przyjazna dla szosowców, mi się jechało tutaj bardzo dobrze.
Trasa krótka, runda bardzo krótka, lecz wymagająca. Podjazdy, zjazdy, dużo zakrętów. Działo się.